Cześć, z tej strony Zewer. Dzisiaj zaczynamy nową serię z LS-a 13. Udało mi się umówić koszenie i w międzyczasie, jak będziemy czekać na naszego kombajnistę, to pokażę Wam punkt wyjściowy na tym gospodarstwie, od jakich maszyn będziemy zaczynać. Także bez zbędnego przedłużania. Główny i jedyny ciągnik na tym gospodarstwie, Zetor Major 3011. No stan taki jak widać, nie za dobry, rzekłbym nawet, że gruz. Dalej przyczepa Autosan, drewniana, też już przygotowana do wyjazdu. Prasa, to jest naprawdę tutaj wynalazek, bo to jest prasa FMZ Z203. Nieużywana, odkąd pamiętam, ona w sumie tutaj tak stoi, ale trzeba ją będzie stąd chyba wyeksmitować i spróbujemy ją w tym roku ruszyć. Po takim przestoju na pewno trzeba będzie ją przejrzeć, zobaczyć, czy ewentualnie czegoś tu nie trzeba wymienić. I z tyłu gospodarstwa jest jeszcze siewnik konny, zespawany z dwóch w sumie. Pług dwójeczka, grudziącki, jeszcze są brony piątki, dwukółeczka, sadzarka do ziemniaków Akpil. I tu jeszcze tak przy gospodarstwie na silosie od kiszonki już nieużywanym, grabiarka siedmiogwiazdowa. Dobra, to palimy sprzęta i wyjedziemy tutaj tą przyczepą na gospodarstwo. Przyczepa też stan nie powala, nie są to żadne cuda. Za szczelna nie jest, wiadomo. Koła też nie najlepsze. Hamulców nie ma, oświetlenie też nie najlepsze. Także mówię, do Zetora pasuje idealnie tutaj. Coś huczy tutaj.
A to chyba nie do mnie. Raczej nie, ale to jedzie właśnie, wam opowiem troszeczkę, największy gospodarz. Prawdopodobnie ciąć rzepak pod lasem. Tak. To jest chyba jedyny gospodarz, który się bawi tutaj w coś innego niż żyto po życie przez całe życie. Dobra, poczekamy jeszcze chwilkę. Zrobię wam cięcie i widzimy się już prawdopodobnie, jak będziemy kosić u mnie. I dobra, kombajnista już jest, już kosi. Pokazałem mu tam co i jak, zaraz tam podjedziemy. Ciekawym kombajnem w ogóle jest koszone. Ktoś, kto się nie zna, mógłby popatrzeć z daleka i powiedzieć, że to nasz Bizon 56. Ale nie, jest to Fahr M1000. Bardzo podobny, przynajmniej wizualnie, do naszego Bizona. Natomiast tam konstrukcyjnie to one tam się chyba dosyć znacząco różnią. W sumie poza wyglądem to chyba nie mają za bardzo ze sobą coś wspólnego. Zobaczymy, jak będzie sypać. Robi pierwsze okrążenie. Cudów tu się nie spodziewam. Aczkolwiek może coś szczęście dopiszę w tym roku. I mamy pierwszy zbiornik. Proszę Państwa, zaraz zobaczymy, jak to tam wygląda. Kurde, muszę zjechać na gospodarstwo z tą przyczepą i zapiąć dwukółkę. Niedużo brakło, żeby się zmieściło, ale trzeba będzie to jeszcze dosypać na tę mniejszą przyczepkę. Także trochę w biegu.
Dobra, kombajnista pojechał. Zjeżdżam z tym na gospodarstwo. Aha, jeszcze zanim wstawię tę przyczepę tutaj, to trzeba wyjechać tą prasą. I dobra, a przyczepę to sobie naprzód zapnę. Dobra. W następnym odcinku prawdopodobnie przyjrzymy się tej prasie tutaj. Zobaczymy, do czego to się jeszcze nadaje po tylu latach. Rozładuję zboże, myślę, poza odcinkiem i to będzie na tyle. Na razie, trzymajcie się, cześć.